Siemanko widzowie, witajcie. Bitwy na żywo T57 Heavy, amerykański magazynek, który dostał buffa jakiś czas temu, jest w wierzchołku drzewka i mam okazję pograć po prostu takim magazynkiem z prawdziwego zdarzenia. Widzę, że w tym bunkrze przeciwnik dosyć agresywnie sobie pogrywa, między innymi tam podjechał obiekt 260 też dołem. Ja wychyliłem się na focha, niestety wieża T57 nie jest na tyle mocna, żeby mieć pewność, że odbije taki pocisk od focha, raczej on mnie przebije, stąd nie będę się wychylać. Przoduję magazynek i skracamy trochę dystans, bo widzę, że nasze T57 wpakowało się w niezłe tarapaty. Foch, z tego co pamiętam, strzelił raz. Tu jest foch tak schowany trochę, spróbuję się na niego wychylić, wcelować. Dobra, tu mogę go przebić. Kolejny raz tu od boku też była szansa. Niestety teraz on się schował. Te czołgi tam szturmują od prawej strony, typu obiekt 260. No to znowu zmiana pozycji i wjazd bardziej w obiekta 260. Ok, teraz stoję i czekam, aż 260 wychyli się tak pewniej po tego naszego sojusznika. Dobra, widzimy, że 260 wjechało idealnie w naszą pułapkę. Chociaż teraz może 113 strzelę. I jeszcze raz 113. Przeładujemy magazynek, mamy 260 w razie czego. Sytuacja jest dosyć niebezpieczna. Na całe szczęście największa zaleta T57 to są jego uszkodzenia na minutę i bardzo szybko możemy przeładować kolejny pakiecik. Tu właśnie potrzebujemy pomocy. No i teraz ja nie mogę wychylić się na 260, ponieważ Jagdpanzer mi strzeli. Chociaż jeżeli 260 będzie mieć właśnie zniszczoną gąskę, to teraz 260 zasłania mnie od Jagdpanzera. Ale tu już się cykam wychylić bardziej. Jedno nieprzebicie. Tak, ja się cofnę. Ja znowu przeładuję magazynek. Jagdpanzer strzelił i z siódmy podjechał. My jesteśmy wykryci, ale z racji tego, że on strzelił, to chciałem właśnie złapać jakiś przestrzał na niego. Tą nadbudówkę. Oj, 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 są kłopoty, są duże kłopoty. Na szczęście przebiłem raz, ale te wymiany takie sobie. Minus 2000 HP. No fajnie, jakbyśmy tego focha jakoś rozwalili, tylko niestety on tu nieźle blokuje flankę całą. Jagdpanzer będzie podjeżdżać. Oho, jest Jagdpanzer. Dolna płyta wchodzi. Ładujemy. Foch wychyla się, dostał raz. I dostał drugi raz. Skończyliśmy go. I z siódmy przejeżdża. On nie trafił. I my go jeszcze kończymy. Idealny magazynek. W ogóle nie sądziłem, że w tej sytuacji będę mógł coś więcej zrobić. Teraz czekam, aż Jagdpanzer strzeli i wtedy wychylę się na niego. Niestety, ale jestem na jeden strzał. Jagdpanzer strzelił, wychylamy się, tylko on się zdąży schować pewnie. Okej, ale teraz możemy zmienić pozycję. Przykładowo wjechać sobie do środka i mieć wtedy więcej możliwości.
Dobra, przeładowałem magazynek, 60 TP w ogóle się pojawiło. Chyba pojadę po 60 TP. Nie wiem, czy on... A nie, on się rusza. Myślałem, że go wyrzuciło może. 60 TP strzeliło, to było słychać. Wychylamy się na niego. Pierwsze kółko takimi magazynkami to jest sama właśnie przyjemność gąskowania i fajny magazynek kolejny. Niestety nie zdążę strzelić do artylerii. Pierwsza bardzo fajna bitwa, zobaczymy, co będzie dalej. Kolejna bitwa to mapa Tundra. Początek ustawiam się w takiej pozycji właśnie, żeby skontrować potencjalny przestrzał te czołgi, które będą grać w tych krzakach, bo stąd niszczyciele często się wychylają, żeby dać pestki na przejeździe. Wow, czy mi się uda strzelić Leoparda stąd? Po raz pierwszy widzę taki też przestrzał. Udało mi się wpakować dwa strzały w Leoparda i jeszcze może... Nie no, to już byłoby zbyt piękne oddać kolejny strzał do grilla. Drużyna przeciwna gra defensywnie na linii 1-2 i te czołgi 60 TP i 7 wraz ze wsparciem niszczycieli z kwadratu A3 będą mega trudne do wyciągnięcia. Dlatego moja decyzja, żeby bardziej wspomóc na górce właśnie, bo tam przeciwnik też ma dużo czołgów i one mogą grać agresywnie i trzeba będzie utrzymać tą flankę przede wszystkim. Na przykład taki Minotaur, którego przebiłem sobie raz, kolejny. No tu już chyba nie uda mi się go przebić. Niestety nie pokażę. A próba strzelania we własne nie udało się. Minus 1000 HP. Uważam, że mamy dobrą pozycję, żeby jeszcze spłacać naszych sojuszników. STRV się pali, dostał ode mnie jeszcze raz. Kolejny strzał, niestety nie mogę go skończyć. Albo teraz go skończę sobie. Tu jest Manticora, oddaję pestkę, ładuję ten cały magazynek jak najszybciej, bo jest minus 5000 HP. Żeby było jeszcze gorzej, to druga strona też nam padła, więc jest jedna wielka katastrofa. Minotaur przodem, a chociaż dolna płyta. Nie trafiłem. Nie trafiłem. Manticora przejeżdżająca. Dostała raz i chyba tylko jeden raz strzelę. Ładowanie chyba ostatniego magazynka, jeżeli się uda oczywiście. Manticora będzie wychylać VZ. VZ się raz odbiła. No raz na jakiś czas to T57 potrafi poodbijać niektóre strzały, jednak no to jest minus taki, że nie powinniśmy na ten pancerz do końca liczyć, tak? No chyba że nas rzuci na 8 tiery, to wtedy sytuacja jest troszeczkę inna, ale generalnie... Oj, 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 nie przebiłem tego ISA 7. Dobra, tu go przebiłem. O, jeszcze od grilla zebrałem. I nie zdążyłem oddać ostatniego strzału. Uważam, że moje pozycjonowanie w tej bitwie jako magazynek było naprawdę dobre. Jakby świetnie wspierałem właśnie prawą flankę, początek bitwy też spoko, tylko szkoda, że cała drużyna wszędzie się posypała i nie dało się zrobić więcej. Mamy kolejną mapę Lakeville, losowanie na dziesiątki i w sumie kilka rzeczy, o których nie powiedziałem na temat T57 Heavy. Z tego, co mi się wydaje, to przede wszystkim uważam, że na tym czołgu trzeba mieć dosyć dużo golda, mianowicie cała ta linia, bo jest wierzchołek drzewka do Lipca na linię do T57 Heavy i na FOHB między innymi. Cała ta linia jest bardzo kosztowna, bo jeżeli decydujecie się na grę magazynkami, no to raczej powinniście wykorzystać wszystkie wasze pociski w tych bitwach, bo inaczej granie magazynkami po prostu nie ma sensu i nie zawsze da się grać na full zwykłej amunicji, no bo rzuci was na taką esetkę czy inne pojazdy przodem, frontalnie, no i już pojawiają się problemy. Szkoda, że... O, nie zbiorę tego, to w sumie nie szkoda. BZ dostała i powinna dostawać od innych pojazdów, tak samo jak to T57, mamy 268 i Progetto właśnie w dobrej miejscówce. BZ się odwraca, ja przodowałem magazynek, ten STB, coś tam się pojawiał, ale mogę wychylić się na T57. Aj, już wydawało mi się, że oddam dwa calutkie magazynki z pocisków AP na losowanie na dziesiątki, ale nieważne. Jeżeli chodzi o T57, jeszcze ważna rzecz, kwestia wyposażenia i kwestia tego, że ten czołg dostał delikatnego buffa w poprzedniej aktualizacji, plus można wrzucić eksperymentalne wyposażenie od jakiegoś czasu w grze World of Tanks, to ja uważam, że właśnie ten pojazd dostał mocnego buffa pod tym względem, że ten magazynek stał się o wiele przyjemniejszy, bo wcześniej on aż taki nie był i stabilizacja tego działa jest po prostu o wiele, wiele lepsza. STB próbuje tam taki dziwny przestrzał z bardzo daleka, ale... Aj, widzicie, stamtąd do mnie strzela. Jego strzały nie były skuteczne. Chciałem dobić 121B, jednak o jeden pocisk za dużo, jednak praktycznie można powiedzieć, że bardzo dobra wymiana. Gdybyśmy nie policzyli tego ostatniego strzału od 121B, to byłoby idealnie. Dokładnie całe wyposażenie omówię wam pod koniec filmu, żeby teraz nie przynudzać co i jak, po prostu pokażę wam pod koniec tego materiału. T57 Heavy jest na pewno pojazdem, którym możemy robić niesamowite wyniki właśnie przez te uszkodzenie na minutę. Ten magazynek, który ładujemy bardzo szybko, to jest coś wspaniałego. Tylko nie zawsze możemy z tego korzystać. Uważam, że fajnie jest sobie grać w jakimś plutonie z czołgiem ciężkim, który może poodbijać tym pancerzem, pewnie wyjechać, a wy jako takie wsparcie wychylacie się i kasujecie. No tu w tym wypadku mamy 277, mógłbym spróbować się wychylić na niego, zebrać pestkę za 500 i oddać 4 pociski, tylko nie wiem, czy jakiś czołg nie stoi za nim. I moim zdaniem teraz im dłużej czekamy i nic nie robimy, tym lepiej dla drużyny przeciwnej, dla czołgów przeciwnych, bo one właśnie mogą podjechać i mogą nas porobić. I to był błąd, który popełniłem. Bez sensu podjechałem, widziałem mniej więcej, jak wygląda sytuacja na minimapie, a ja chciałem, jakoś myślałem, że może nasz obiekt wychyli się na niego, coś porobimy, jednak to był błąd, bo tak naprawdę daliśmy czas drużynie przeciwnej, żeby te czołgi podjechały i nas po kolei teraz kasowały. Szkoda, nie powinienem był podjeżdżać i przejeżdżać za kościół. Pomimo tego dużego błędu i tak uważam, że fajny wynik zrobiłem, 4600.
To też bitwa pokazuje potencjał T57 Heavy. Zagramy jeszcze jedną, mam nadzieję, że z fajnym rezultatem i bezbłędną. Początek bitwy jedziemy na snajpę. Niestety nasza Manticora, czołg lekki, jedyny jaki jest, nie będzie spotować. Może nam się uda kogoś zaświecić, dlatego tak delikatnie się tu wychylam. Liczę na to, że zaświecę jakiś czołg ciężki, który tu przejeżdża. Jest podwójny pluton obiektów 268V4 i one mogą szturmować most. Obiekt 277 tam podjeżdża, ten most będzie słabo wzmocniony. Nie wiem, czy ja kogoś zaświecę, mój zasięg widzenia nie jest jakiś perfekcyjny. Ok, 268 jest tam, 279 jest tam, STB jest tam. Spróbuję wzmocnić most, bo na moście 705 będzie mieć problemy, ponieważ mamy czołgi na tym lodowcu oraz mamy pojazdy, które... Oj, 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 grill zebrał za 1800. Ok, na 277 się nie wychylę. Generalnie widzę to tak, że przeciwnik chyba nas rozwali po tej stronie, gdzie są obiekty 279 i trzeba będzie wracać się na bazę. Z racji tego, że T57 Heavy nie jest takim mobilnym magazynkiem jak AMX-50B przykładowo, no to ja już powinienem myśleć w tym momencie o powrocie. Ewentualnie mógłbym zostać tutaj, przerzucę się od razu na złotą amunicję, żeby przebijać obiekta 279. I stąd wspierać 60 TP, no bo 268 ma jeszcze trochę tego HP. Te czołgi aż tak łatwo się po nas chyba nie powinny przejechać. Strzelamy do 268, 2 na 2, jestem w szoku. Okej, to nie weszło. 3 na 4, bardzo dobry magazynek. I pytanie, czy ja tu jeszcze mogę zostać i oddać jeszcze jeden magazynek, czy nie? Wydaje mi się, że nie, patrząc na to, co się dzieje, 277 tam zjechał na dół. Już muszę myśleć o tym, żeby zabrać sobie tą pozycję na samej górze. Super, że mamy STRV w tej pozycji. STRV tutaj będzie mieć bardzo dobry ogień krzyżowy na wszystko to, co będzie się dziać i widzę potencjał jeszcze w jakimś ewentualnym wyciągu, pomimo tego, że strata jest bardzo duża. Chyba ustawię się na początku tutaj, żeby oddać jeszcze jeden magazynek na wjeździe i dopiero potem po oddaniu tych kilku strzałów wjeżdżam na samą górę, bo te czołgi powinny się tu wychylać. Tylko chciałbym jeszcze poprzebijać je. Dobra, jest STB, raz, gąska i kolejna gąska i wjeżdżamy na samą górę. Mam nadzieję, że się uda wjechać. 279 będzie na czas chyba, żeby oddać... Oj, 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 Arta jeszcze dała gąskę. Niedobrze. Tylko, nie no, silnik, dostaliśmy silnik. Bardzo niedobrze. 268 będzie się odwracać, czy nie? Okej, dobra, jest. Dobrze, dobiliśmy 268, 279 się rozlało. Popełniło duży błąd, no bo tak samotne już jest tutaj nawet. Więc nie ma żadnych szans. A ja zaraz sobie naprawię silnik. Okej, 279 nie ma, ładuję magazynek. Najśmieszniejsze w tej sytuacji jest to, że my przejmujemy bazę. Mamy 3 czołgi na samej górze i 5 czołgów na naszej bazie, a wszystkie czołgi przeciwne są w zasadzie na środku mapy. Jest TVP i tutaj skorzystam z perku Intuicja i przerzucę się na pociski AP. Bardzo brakuje mi tego silnika. Zobaczcie, jak jestem niemobilny wręcz. Nic nie mogę zrobić. My kapujemy bazę, czy my ją skapujemy? Nie wiem, czy teraz nie powinniśmy zjeżdżać i odbijać.
Której ze stron grille się wychyla. Mamy spota. Fajnie, żeby grille strzeliło w kogoś innego, albo się wcelowało. Okej, ryzykuję, wychylam na grilla. Dałem gąskę. I kolejną. I zebrałem. Niedobrze. I teraz chciałbym naprawić silnik w sumie. Dobijam grilla. Trochę zaryzykowałem, bo nie wiedziałem, co z tymi czołgami, ale widziałem, że my przejmujemy tą bazę, więc raczej większość powinna się wracać. Dlatego wychyliłem się na tego grilla i skapowaliśmy nawet w ogóle. No i to była ostatnia bitwa w tym odcinku. Fajnie się bawiłem grając tą T57, w zasadzie cały czas bitwy chyba powyżej 4000. Moja sesja, żeby nie było 4700. Jestem mega zadowolony. A co do wyposażenia, to uważam, że system kontroli ognia must have, stabilizator must have, żeby ta stabilizacja była bardzo dobra. I jako trzeci moduł zagram jeszcze z eksperymentalną turbosprężarką, ale ze spokojem ulepszone wzmocnienie też by było dobrym wyborem, żeby mieć więcej HP w tych wymianach, więcej odbijać, szybciej naprawiać gąski i tak dalej. Jednak turbo, sami widzieliście, jak dużo ja zmieniam tych pozycji i tak dalej, też pewnie mi to dużo ułatwia. I jeszcze na sam koniec odcinka bardzo Wam polecam sklep Eneba, z którym współpracuję już ponad 2 lata. Możemy m.in. zakupić tutaj Diablo 4, czy na przykład gry aż do 80% taniej. I uwaga, uwaga, moi drodzy, jest specjalny kod rabatowy POLAND10, który daje Wam 10% na wszystko do 18 czerwca, więc jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Link jest w opisie. No i sami możecie sprawdzić, co możecie kupić i tak dalej. Polecam serdecznie korzystać z mojego linku i z kodu POLAND10, który jest do 18 czerwca. Dzięki za odcinek, trzymajcie się, to elo.